Witam serdecznie, pokażę, jak przygotować dżem truskawkowy z rabarbarem. Do przygotowania będziemy potrzebowali 500 g truskawek, 500 g cukru, ilość cukru zależy od naszego gustu, możemy dodać mniej lub więcej, 500 g rabarbaru, sok wyciśnięty z jednej cytryny. Umyty rabarbar obieram z włókien i kroję na mniejsze kawałki. Umyte i oczyszczone z szypułek truskawki kroję na mniejsze kawałki. Truskawki z rabarbarem zasypuję cukrem, dodaję sok z cytryny, mieszam i odstawiam na około 2 godziny, żeby puściły sok. Truskawki z rabarbarem ładnie puściły sok, teraz garnek stawiam na gazie i smażę dżem. Po zagotowaniu zmniejszam ogień i smażę około 50 minut. Długość smażenia zależy od tego, jak gęsty dżem chcemy uzyskać. Czym dłużej smażymy, tym dżem będzie gęstszy po wystudzeniu. Aby sprawdzić, jaką konsystencję będzie miał dżem po wystudzeniu, można przeprowadzić test zimnego talerzyka. Na mocno schłodzony talerzyk nakładam kilka kropli dżemu i po wystygnięciu dżem będzie miał taką konsystencję jak na talerzyku. Jeżeli jest za luźny, to nadal smażymy i ponownie sprawdzamy. Gorący, gotowy dżem przekładam do wcześniej wyparzonych i osuszonych słoików. Najpierw nakładam po łyżce dżemu, aby ogrzać słoik i następnie dopełniam. Brzeg słoika dokładnie wycieram i mocno zakręcam wieczko. Słoiczki odstawiam na ściereczkę do góry dnem i pozostawiam do wystudzenia. Jeżeli jakiś słoik nie złapał, odskakuje wieczko lub przecieka, to należy słoiki zapasteryzować lub gdy nie jesteśmy pewni, czy nasze słoiki złapały, to możemy je wszystkie zapasteryzować. Słoiki wstawiam do garnka wyłożonego ściereczką. Oddzielam je między sobą ściereczkami i zalewam je 3/4 wysokości słoików letnią wodą. Garnek stawiam na gazie i gdy woda delikatnie zaczyna się ruszać, to zmniejszam płomień i pasteryzuję w zależności od wielkości słoików. Od 15 minut małe słoiczki do 30 duże słoiki.
Po pasteryzacji słoiki układam na ściereczce do góry dnem i pozostawiam do wystygnięcia. Dżem jest gotowy, życzę udanych przetworów.